No, witajcie, witajcie, kochani. Mam nadzieję, wszyscy troszeczkę się wyspali, chociaż troszeczkę. <laughs> Kochani, ja tak skoczyłam tylko na moment, żeby wypełnić lukę, ale nie szkodzi, ja lubię luki wypełniać. <laughs> Kochani, kto pamięta, jakie było wczoraj zadanie domowe? Nad czym mieliśmy pomyśleć? Jak nie będziecie pamiętali, to wam przypomnę. <laughs> Jedno to było zastanowić się, halo, halo, zastanowić się, kim jesteśmy, a drugie, po co żyjemy. I było jeszcze jedno zadanie, które cały czas realizujemy. Kochani, wyprostowanie się i uśmiech od ucha do ucha, tak? <laughs> Tak to miało być. Uśmiech od ucha do ucha, nawet sztuczny, nawet sztuczny. Co wam jeszcze chciałam dzisiaj dopowiedzieć, bo oczywiście wczoraj miałam i tak dużo, bo godzinę, ale i tak się nie zdążyło wszystkiego. Nawiązując tutaj jeszcze do mojego ulubionego Tołstoja. Tołstoj powiedział taką rzecz, napisał, powiedział taką tezę nadziei, ja to nazwałam, tezą nadziei. On powiedział, że ludzie czynią zło tylko dlatego, że jeszcze nie nauczyli się, że można inaczej. Bo po prostu to jest tak nagminne i tak wszechobecne, że my się przyzwyczailiśmy, że zło ma tradycję. Po prostu różnego rodzaju oszukiwanie. Czekajcie, myślałam, że to Janusz Nowak. Właśnie ja wskoczyłam za Janusza Nowaka, a tak chciałam się z nim zobaczyć. <laughs> A jego nie ma. Jest? Nie wiem, nie zrozumiałam, ale... Nie, nie ma, bo on z Lublina aż. Kochani, więc patrzcie. I to, że my jesteśmy po prostu przyzwyczajeni do takich nawet małych rzeczy, których nawet nie zauważamy, że robimy, wybieramy zło dla wygody albo dla poczucia bezpieczeństwa, że nie chce nam się wybierać dobra. A jednak teraz przyszły czasy, że tak zaczęło nas wszystko gnieść całkowicie, po prostu ten łańcuch na szyi nam się zaciska, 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 więc my musimy zacząć robić rzeczy inaczej.
Musimy. I dlatego bardzo ważnym jest, żeby zbudować sobie w głowie inny obraz niż nam proponują. Bo zobaczcie, co teraz te czasy. Narysowali nam obraz w głowie, że jedyne, co się wydarzy w przyszłości, to będzie cyfrowa dyktatura. Dostaniemy chipy, będziemy skanowani wszędzie, będziemy ten. I jedyne, co możemy zrobić, to tylko opóźniać to w jakikolwiek sposób. Tylko opóźniać. Taki mamy obraz. Najczęściej, nie mówię, że tutaj wy macie wszyscy, bo tutaj wszyscy raczej pracują nad tym pozytywnym obrazem życia. Ale ten pozytywny obraz życia, on musi być bardzo silny. On musi być tak silnie zakorzeniony i tak musimy wierzyć w niego, że on jest możliwy do zaistnienia. Tak jak widzimy te zmiany, co się dzieją, to tak samo ten nasz obraz musi być tak mocny. Czyli patrzcie, w naturalnym środowisku człowiek żyje z naturą, z przyrodą. Człowiek obcuje ze zwierzętami, z roślinami i to jest dla nas naturalne. Tołstoj właśnie fajnie mówił, że my mamy wrócić do tego przywileju zajmowania się sobą i swoimi bliskimi. Tylko to, my tylko tego chcemy. Patrzcie, naprawdę, gdybyśmy, wyobraźcie sobie, właśnie to jest w Anastazji też tak fajnie pokazane, że człowiek się rodzi i dorasta na swoim siedlisku i nie ma pracy. Przez całe życie nie ma pracy. Patrzcie, ile my czasu wtedy mamy, żeby poobserwować mrówki, żeby zaprzyjaźnić się z sójką, żeby na przykład z wilkiem nawet się zaprzyjaźnić. Tyle czasu byśmy mieli. Nie byłoby ganianiny rodziców non-stop. Byłoby... I właśnie taki obraz mamy gdzieś tam zachować w głowie. Więc ważne jest, żeby to sobie wyobrażać jak najczęściej, bo to obrazy nami rządzą. Słowa nie, tylko obrazy, to co poczujemy, tak jak wy byście chcieli żyć. Jak każdego dnia, jak byście chcieli żyć, że budzicie się i nic, nikt od was nie chce. Cudownie, prawda? <laughs> Nie musimy na jakąś godzinę. Aha, to wam od razu powiem mema takiego fajnego. Uuu. Prawda, tak, prawda. Dobra. Znaczy, nie wiem, czy to się utrzyma, ale... <laughs> Uuu, tu jest jakiś pomysł. Dobra, super. Dobra, dzięki. Takiego mema wam pokażę. To chyba był z filmu Wydarzyło się w Hollywood, czy coś w tym stylu. Tam Leonardo DiCaprio zwraca się do Brada Pitta, który był jego kaskaderem i mówi, Leonardo DiCaprio mówi, Dawajcie kaskadera, ja się nie pisałem na takie gówno. A Brad Pitt mówi do niego, ale my tylko chcemy, żebyś wstał o 8 rano. A Leonardo DiCaprio, dawajcie kaskadera. <laughs> I słuchajcie, i tak naprawdę to jest oczywiście przerysowane, chociaż nie dla mnie, <laughs> tak, bo raczej nocne zwierzę, ale wiecie co, ale my, gdybyśmy nie musieli się martwić o pracę, nie musieli się martwić przez całe życie, robili tylko to, co by do nas, co by nam, wiecie, w duszy grało, to wtedy byśmy odkryli swój potencjał, byśmy wiedzieli, w czym jesteśmy dobrzy, byśmy nie musieli, tak jak wczoraj wam mówiłam, żeby zastanowić się nad tym pytaniem, kim jesteśmy albo po co żyjemy. My byśmy sobie to pytanie by krążyło dookoła nas codziennie. I byśmy wiedzieli, że chcemy iść w tym kierunku, a nie w innym. A tak to mamy tak. No musimy robić wszystko wbrew sobie prawie, tak? Musimy iść do szkoły, gdzie nam głupot tam nawciskają nam głupot. Potem musimy to odreagować, więc coś tam rozpraszamy się filmikami, rozpraszamy się tam no na różnych grami, nie grami. To po prostu taka rekompensata tego, że musiałam zrobić coś wbrew sobie. A my nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby robić coś wbrew sobie, bo wtedy, pamiętajcie, tarczyce siadają. I kochani, tak, więc kontynuując tą myśl, po co my żyjemy. Patrzcie, my nie żyjemy dla samych siebie. Wiecie, kiedy nam życie najlepiej wychodzi? Kiedy jesteśmy, właśnie takie hasło bądź sobą. Ja bardzo lubię to hasło. Tylko bądź sobą okazuje się, że mamy być jak najmniej sobą. Mamy być przezroczyści, a Stwórca ma przez nas wykonywać różne rzeczy. My jesteśmy tą iskrą Boga w działaniu. To On nas inspiruje, to On nas popycha do różnych rzeczy. Nawet jeżeli z uporem maniaka idziemy gdzieś w jakąś stronę, to Stwórca nas koryguje. A tu kłody pod nogi, a tu coś, a tu tam, żeby nas gdzieś tam zawrócić z tej drogi, której nie chcemy. I więc tak naprawdę my żyjemy po to, żeby reprezentować tą wyższą siłę. Obojętnie jak to nazwiecie. Źródło, Bóg, Stwórca, matryca, nieogarnięta siła wyższa, tak? Obojętnie. Życie, o, życie, jak najbardziej, tak. Też. Bo to jest ta energia, którą my mamy, ma przez nas przepłynąć i mamy dać jej wyraz. I najczęściej śmiejąc się. Pamiętajcie o tym uśmiechu, tak? Tak? Trzeba, tak? Wyprostowany uśmiech, tak? Kamil, do ciebie też dotyczy, od razu od ucha do ucha banan. <laughs> Juhu, bardzo dobrze. I teraz My musimy zauważyć, że w niektórych przypadkach po prostu nas oszukali. Oszukali nas i powiedzieli, że możecie sobie kupić oświecenie, możecie sobie kupić tam, możecie sobie zrobić na przykład taki rytuał, taką modlitwę, takie coś, takie coś i wtedy nie musicie już być dobrzy. Po prostu to wystarczy. Możecie chodzić ze skwaszoną miną przez cały dzień, ale potem na przykład paciorek zmówimy i już mamy zbawienie, tak? <laughs> Tak. Po prostu w nas wtłoczyli takie, to jest naprawdę, to było wredne z ich strony, <laughs> tak? No, że tak nam powtarzali, że nie, raz w tygodniu do kościółka pójdziesz, spoko, spoko, już będziesz zbawiony. Nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego. Każdego dnia liczy się ta ilość dobra, którą my wniesiemy do swojego życia albo do życia innych. I do swojego życia to też jest ważne, żeby właśnie pamiętać najpierw o tym, czy moje potrzeby zostały zaspokojone, ale te moje potrzeby w stylu, żebym ja miała siłę nawet, żeby wyjść do innych i żeby nawet żebym miała siłę się wyprostować i się uśmiechnąć. Bo do tego na początku, jak się do tego zmuszamy, to trzeba mieć trochę siły, tak? Więc pamiętajmy o tym i pamiętajmy też o tym, że dobro jest opłacalne. Naprawdę dobro jest opłacalne. Jak my tylko będziemy biec w kierunku Stwórcy i biec będziemy w kierunku tej życzliwości i w kierunku tych zwiększania się tych dobrych uczynków, tak powiem, w ciągu dnia, to po prostu Stwórca nam to wynagradza, cały czas wynagradza. Ja na przykład powiem wam taką rzecz. Ja jak kupuję niektóre rzeczy i tam jakoś tak, że ktoś nie ma dokładnie wydać albo coś, to ja zostawiam tą resztę. I ja zawsze mówię wtedy, to jest też takie programowanie, ja mówię, nie, nie trzeba, nie trzeba, Stwórca mi to wynagrodzi. I wiecie, że kiedyś się zdarzyło tak, że kupowałam właśnie jakąś tam drobną rzecz i 5 zł tam było różnicy. Ja mówię, niech pani sobie zostawi. A ona, nie, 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 ja muszę wydać, muszę wydać. Ja mówię, niech pani sobie zostawi, Stwórca to wynagrodzi. I to w którymś filmiku opowiadałam też. I słuchajcie, ja odeszłam tylko od tego stoiska na 2 kroki i dostałam telefon, że mój znajomy sprzedał coś z mojego garażu i wiecie, ilukrotność mi się zwróciła tej 5 złotówki? 120-krotność. 600 złotych w przeciągu pół minuty zwielokrotnione te 5 złotych. Coś, co było niesprzedawalne. Jakaś tam stara opona, czy jakieś stare coś od auta. Coś po prostu, co było niesprzedawalne. I już. I podeszłam do tej pani i mówię, widzi pani? Ja dałam pani 5 złotych, ale ja za chwilę dostałam zwielokrotnienie tego. I to tak działa. Zwłaszcza jeszcze jak to, wiecie, dopompujemy sobie przekonaniem, tak? <laughs> Więc po prostu To, co możemy zrobić, ten uśmiech dla innych, to dobre słowo, to pochwalenie za na przykład fryzurę. Akurat nie moją, bo ja nigdy nie zwracam uwagi na fryzurę, zawsze mam taka rozczochrana, nie szkodzi. Ale cokolwiek wam się spodoba, sukienka piękna tutaj, uśmiech tak, no cudnie. Po prostu można wszystko komplementować. I wiecie, ludzie nie są przyzwyczajeni, że się ich komplementuje, naprawdę. Są tacy zdziwieni, to do mnie, to do mnie? Ale jednak. No i trzeba oczywiście im odpowiadać, jak komplementują, jak ktoś cię komplementuje, trzeba im powiedzieć proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo. A wiecie, że czemu my nie odpowiadamy na komplementy nawet prostym dziękuję, tylko od razu nie, to stara sukienka. Wiecie dlaczego? Dlatego, że najczęściej mamy tak, że głupio się czujemy z tym. Po prostu tak jakby to jest takie podświadome, że no nie wiadomo jak się zachować. Ale wiecie, jakie to ma implikacje potem? Że my przestajemy komplementować innych, nawet swoich bliskich. Nawet swojego męża, swoją żonę, swoje dzieci. Przestajemy komplementować bliskich. Wiecie dlaczego? Z bardzo głupiego powodu. Bo nie chcemy, żeby oni się głupio czuli. Wyobrażacie sobie? Bo nie chcemy, żeby oni się głupio czuli. I to my tego nie wiemy, że to z tego powodu ich nie komplementujemy. A potem jest, a ty mnie nigdzie nie chwalisz, tak? <laughs> No nigdy nie zauważasz. Kochani, co jeszcze z takich rzeczy, co wam chciałam powiedzieć? Tutaj tak jeszcze, to co zapamiętałam, takie jedno zdanie fajne, że to nam się... Nie wiem, nawet, patrzcie, nawet nie mogę tego sformułować. Takie fajne zdanie ktoś powiedział, że żeby wytrzymać piekło tego świata, to trzeba nawiązać więź z tą siłą wyższą. To jest niezbędne i bez tego nie ruszymy dalej. Nie ruszymy, dlatego że nam zostało wtłoczone, że jesteśmy mali, nic nie umiemy, jesteśmy bezwartościowi. Jeżeli wtłoczyli nam to, no to jeżeli nie mamy żadnego wsparcia tutaj, to naprawdę jest ciężko, słuchajcie, ogarniać te wszystkie rachunki, umowy i pracę i wszystko. To jest naprawdę nie do podźwignięcia. Ale jeżeli nawiążemy tą więź ze Stwórcą, i ja dlatego zawsze, zawsze was namawiam do tego, żeby zacząć nawet rozmawiać, to będzie monolog oczywiście, w drugą stronę będą pojawiały się jakieś znaki, u mnie najczęściej w formie kombinacji cyfr, że słuchajcie, Stwórca do mnie mówi rejestracjami samochodów całe zdania. Naprawdę. <laughs> Całe zdania. Dobra, podam przykład. Ja jestem 33 numerologicznie, tak? Więc jestem wyczulona na tą cyfrę. I teraz tak.
33, 8 to jest taka cyfra sukcesu jakby, ale nie nawet tego materialnego, tylko tego takie, wiecie, że na przykład dotarłam do odbiorców albo coś. No i teraz zerówka to są rzeczy paranormalne. Paranormalne. No i tak siódemka to jest samotność, takie naukowe podejście i w ogóle. No więc jadę sobie na przykład. Rozstałam się z kimś bliskim. Słuchajcie. No i teraz widzę rejestrację 3, 3, 7, 8. I dla mnie to jest ten. Teraz przez 3, 3, czyli ty teraz przez samotność będziesz szła do sukcesu. Czyli potrzebne mi było wycofanie się na przykład, wycofanie, żebym się zagłębiła w sobie, żebym może więcej ze Stwórcą pogadała i wtedy ten sukces przychodzi. Czy tam jakiś projekt najczęściej w moim przypadku, albo jakieś takie olśnienie, wgląd. I więc no, bardzo często zerówka, no to wiecie, zerówka, no to, że skup się na paranormalnych, teraz skup się na czuciu paranormalnym, to wtedy mi daje znać. I jak ja widzę na przykład 0,33 albo 33,0, no to wtedy wiem, że muszę być bardziej wyczulona na swoją intuicję i na jakieś takie przeczucia w tym dniu. No i tak dalej. No i tak sobie rozmawiamy z Bogiem, tak? Tablicami <laughs> rejestracyjnymi. Każdy może mieć jakiś sposób. I teraz, co jeszcze, kochani, z takich ważnych rzeczy. Aha, a propos tego sukcesu. To Viktor Frankl, on zaliczył, że tak brzydko powiem, kilka obozów koncentracyjnych. To był człowiek, to był psychiatra bodajże, tak? Psycholog, psychiatra. I on bardzo dużo obserwował. I wiecie, ze 3 obozy koncentracyjne, no to jest nie do zrobienia. <laughs> A on przeżył i on sformułował różnego rodzaju konkluzje. I jedną z takich najfajniejszych to jest, że sukces to jest skutek uboczny. <laughs> Skutek uboczny. Sukces to jest skutek uboczny tego poświęcenia się sile wyższej niż ty sam. Nawet nie sile, dziełu wyższemu niż ty sam. Czyli nie, że ogarniam tylko swój ogródek, tylko zaczynam myśleć szerzej. Jak zaczynam myśleć szerzej, na przykład nie co ja potrzebuję, tylko na przykład co naród potrzebuje nasz, co Polska potrzebuje, albo co moja lokalna społeczność potrzebuje, to już wskakuję na to patrzenie perspektywiczne. I powiem wam, że miałam do czynienia z takim znajomym. On jest akurat bardzo, bardzo bogatym człowiekiem. Sam do wszystkiego doszedł. I właśnie on mówił o tym, że ma trzy rzeczy, o których trzeba pamiętać.
To, że jak masz jakiś pomysł, to żadnej wątpliwości nie dopuszczać. Nic. Jeżeli czujemy jakiś pomysł, to po prostu robić, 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 nie patrzeć się, nie konsultować. No dokładnie tutaj my już kojarzymy, tak? Nie konsultować się, nie wprowadzać jakiejkolwiek nutki wątpliwości. Drugie to było patrzeć szeroko. Nigdy nie patrzeć tylko na siebie i na swój ogródek. Tylko zawsze szeroko, tak. I trzecie to akurat u niego było, że on wierzył, że zawsze ma szczęście. To takie przydatne, to nie? Zawsze ma szczęście. Ja kiedyś pracowałam nad przekonaniem, bo miałam takie przekonanie, że nie można mieć wszystkiego. A tu się okazuje, że to bzdura. <laughs> To bzdura, trochę się trzeba było napracować, ale można mieć wszystko. Można mieć wszystko. Widzę, że Kasia już podchodzi. Tak, już? Już, To na koniec wam tylko powiem, żebyście pamiętali, że naprawdę dobro jest opłacalne. Dobro jest opłacalne i Stwórca będzie wspierał każde wasze najmniejsze życzliwość w ciągu dnia. Najmniejszą życzliwość, najmniejszy uśmiech do innych będzie to wspierał. Pamiętajcie o tym. Dziękuję za lukę. <laughs>
Dziękuję. Tutaj właśnie chciałam powiedzieć, że wielkie brawa za wskoczenie na ostatnią chwilę. <laughs>
Brawa dla was, że się nie znudzili.